Dzień dobry, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po meczu GKS Wikielec Legia II Warszawa. Mecz zakończył się remisem 1-1. Na konferencji prasowej witam panów szkoleniowców, pana Piotra Jacka, trenera Legii Warszawa i pana Damiana Jarzębowskiego, trenera GKS-u Wikielec. Pierwszego o ocenę meczu poproszę trenera drużyny gości, pana Piotra Jacka.
Drużyna GKS-u jest bardzo niebezpieczna na swoim boisku, prawda? Mieliśmy tego świadomość, bo robiliśmy analizę tradycyjnie, wiedzieliśmy, że chłopacy z GKS-u odbierają punkty drużynom, które walczą w tym roku o awans i naprawdę spodziewaliśmy się trudnego spotkania. Myślę, że ten punkt dla nas jest taką bardzo dużą wartością dodaną, bo Wikielec był groźniejszy w pierwszej połowie, tak naprawdę tworzyli groźne sytuacje i mogli zamknąć spotkanie. My tych sytuacji zbyt wiele nie mieliśmy, natomiast na nasze szczęście wykorzystaliśmy jedną, drugą w drugiej połowie. I to pewnie my bardziej dzisiaj się cieszymy z tego punktu. Natomiast też myślę, że kluczowe dla odmiany gry naszego zespołu była poczwórna zmiana w przerwie, bo ona też pozwoliła nam trochę dłużej utrzymywać się przy piłce i być równorzędnym przeciwnikiem w drugiej połowie dla drużyny GKS-u. W końcówce nasz młody bramkarz też wybronił świetnie dwa strzały, więc jeszcze raz podkreślę, że mimo że sytuacja w tabeli pokazuje inaczej, to na pewno ten punkt ma dla mojego zespołu dużą większą wartość niż dla miejscowych. Gratuluję dobrej gry i dziękuję bardzo.
Dziękuję panie trenerze. O ocenę meczu poproszę trenera drużyny gospodarzy, pana Damiana Jarzębowskiego.
Rzadko się zdarza, że brakuje słów albo zastanawiające jest, co powiedzieć, jak to zrelacjonować. Przede wszystkim dziękuję trenerowi za pozytywne słowo, jeżeli chodzi o funkcjonowanie czy grę GKS Wikielec, bo myślę, że od tak markowego rywala to na pewno znacząca rzecz, która buduje. Chciałbym pogratulować bardzo mocno chłopakom, bo myślę, że zaangażowania, woli walki, ale też myślę, że bardzo dobrych umiejętności piłkarskich, jakie pokazali i w pierwszej połowie zdecydowanie, w drugiej połowie mniej, ale również zdecydowanie mogę odmówić, bo myślę, że pokazaliśmy, że świetnie potrafimy grać piłkę. Natomiast Natomiast to, co najbardziej boli i smuci, to faktycznie te finalizacje w polu karnym, bo myślę, że mieliśmy, nie chciałbym skłamać, ale do przerwy pewnie z 6 i po przerwie z 3-4 na pewno. Świetne okazje, nie dobre, nie bardzo dobre, tylko świetne okazje do strzelenia bramki. Z tylu okazji każdy przeciwnik w tej lidze strzeliłby nam 3, 4, 5, 6 bramek na pewno, a my z sytuacji stuprocentowych, nie wiem, tworzymy kontratak dla przeciwnika. To boli, nad tym jest bardzo ciężko pracować. Myślę, że to są kwestie mentalne, umiejętności indywidualne zawodników i to musi zaskoczyć w głowie przede wszystkim, by po prostu poczuć luz. Czujemy ogromny niesmak z tego remisu, bo przy tylu okazjach prowadząc popełniamy jeden czy dwa błędy i tak doszczętnie rywal je wykorzystuje, to na pewno boli. Mamy problem, wypadł Piotr Kasperek, któremu życzę zdrowia. Wypadło dwóch czy trzech zawodników za żółte kartki. Przed nami trudne mecze. Musimy spiąć się, pokazać charakter i zebrać jeszcze kilka punktów w tej rundzie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś ma pytania?
Tak, mam pytanie do trenera gości. Panie trenerze, we wtorek gracie mecz Pucharu Polski, kolejną fazę z Koroną Kielce. Co możemy powiedzieć przed tym spotkaniem? Jaki ma pan plan na ten mecz?
Plan mam taki, żeby po dzisiejszym trudnym meczu i po podróży przede wszystkim zregenerować moich zawodników. Zobaczymy, czy uda nam się to zrobić jeszcze dziś, jeśli nie, to pewnie jutro rano. Pozostają jedne zajęcia, maksymalnie na tyle, na ile można. Oczywiście wyznaczymy zawodnikom plan na mecz. Mamy świadomość, kto przyjeżdża. Zespół Korony bardzo poważnie traktuje te zawody, bo przyjeżdża dzień wcześniej, ma już tam pewne życzenia odnośnie regeneracji i tak dalej, i tak dalej. No więc wiemy też, jak grają. Wygrali ostatni mecz ligowy. Są bardzo eksplozywni i biegający w swoim graniu, no więc czeka nas nie lada wyczyn. Muszę mieć tylko nadzieję, że moi zawodnicy młodzi, którzy dzisiaj byli na boisku, nie myśleli już pewnie o meczu pucharowym, bo tego bym bardzo nie chciał, ale też oczywiście no, pewnie nagrodzę tych, którzy dziś zagrali trochę lepiej, były zmiany i tak dalej, pewnie tym ludziom dam zagrać w większym wymiarze czasu.
W poprzednim meczu pokonaliście Ruch Chorzów, no to jak widać już macie doświadczenie w tych rozgrywkach.
Na pewno jest to niespodzianka, kiedy trzecioligowiec pokonuje drużynę z ekstraklasy. Wiadomo, Ruch przyjechał do nas w momencie, kiedy miał straszne problemy, aczkolwiek zagraliśmy bardzo dobre spotkanie i Ono było ze wskazaniem na nas. No wiadomo, jeśli pokonało się jednego rywala z wyższej ligi, no to kolejny, który przyjeżdża też z ekstraklasy, już będzie na pewno czujniejszy i spodziewamy się bardzo, bardzo trudnego spotkania, w którym też chcemy sprawić niespodziankę.
Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję panu trenerom w takim razie za konferencję prasową.